To są już moje ostatnie dni ciąży, czuję się jak bambaryła, wielka opuchnięta i ogólnie to, no jak widać, no jak widać, no jak widać jest jak jest. Ja z Nikosiem w ciąży też tak opuchłam, wydaje mi się, że nawet jeszcze bardziej. Wtedy na sam koniec już ważyłam siedemdziesiąt pięć kilo, teraz ważę siedemdziesiąt, więc jest mniej o pięć kilo. W każdym razie zaczęłam już trzydziesty dziewiąty tydzień, no i to już są moje ostatnie dni w ciąży. W sumie to trochę źle Wam powiedziałam, bo ja w tej ciąży nie jestem taka opuchnięta, ja po prostu przytyłam. To jest, to jest ta kwestia, bo nie mam opuchlizny ani na palcach, ani na stopach, także nie, w tej ciąży nie mam opuch-, nie mam takiej opuchlizny jak w tej pierwszej. Zresztą ciśnienie też mam bardzo niskie, w sensie takie w normie, a z Nikosiem w ciąży, no ja już musiałam wtedy mierzyć ciśnienie, bo już miałam sto, ponad sto czterdzieści tam, to górne było, pamiętam, i już musiałam mierzyć kilka razy dziennie, natomiast tutaj spokojnie piję sobie kawę rano, e, mam taki, e, nawet bym powiedziała vibe, trochę taki, wiecie, <laughs> taki, no, no, no niskie ciśnienie mam w tej ciąży, także w ogóle te dwie ciąże są zupełnie inne, ale to na pewno Wam porównam już później. E, w każdym razie co mnie czeka? Czeka mnie jutro wizyta jeszcze w szpitalu na K T G jadę, na taką kontrolę. Natomiast w niedzielę wieczorkiem jadę już na patologię ciąży, ponieważ w poniedziałek będę miała wykonywane cięcie cesarskie. I nie będę Wam tutaj tłumaczyć, dlaczego mam cięcie cesarskie, natomiast są to względy po prostu medyczne. No i nie stresuję się w ogóle, tak naprawdę jestem podekscytowana samą operacją i tym, że już wiem, co mnie czeka, bo ja z Nikosiem miałam już cesarskie cięcie, wiem po prostu, jak to będzie wyglądało, wiem, co to jest za ból, jestem mentalnie, psychicznie po prostu na to przygotowana. Że po, ale pomiędzy trzydziestym siódmym a trzydziestym ósmym tygodniem miałam takie skurcze przepowiadające, że byłam pewna po prostu, że nie dotrwam do cesarskiego cięcia, do terminu i że będziemy musieli jechać wcześniej i nawet rozważałam już w swojej głowie poród naturalny, bo stwierdziłam, że no jak się rozpocznie wcześniej, no to, no to co, no to, to, to chyba może będę próbować w takim razie, kto wie, kto wie. W każdym razie te skurcze przepowiadające mi się uspokoiły, już teraz nic się nie dzieje, znowu zaczęłam się dobrze czuć, tak jak, no, tak jak wcześniej po prostu. Natomiast między trzydziestym siódmym a trzydziestym ósmym tygodniem ciąży czułam, że po prostu niunia chce wyjść i to jak najszybciej. <laughs> Musiałam z nią pogadać trochę, żeby jeszcze poczekała. Jedyną rzeczą, która mi tak trochę zgrzyta i nie pasuje w tej całej sytuacji, jest to, że muszę jechać na patologię ciąży i spędzić tam po prostu jedną noc.
Jest to kiepskie doświadczenie. Po prostu ja mam kiepskie doświadczenie z patologią ciąży ze względu na to, że za każdym razem jak tam byłam w pierwszej ciąży, bo dwa razy wylądowałam na patologii ciąży, to po prostu spotykały mnie historie kobiet bardzo dołujące. I zawsze leżałam na sali z jakąś dołującą historią i troszeczkę obawiam się tego, że w niedzielę będę leżała koło kobiety, która, nie wiem, no po prostu będzie miała jakąś złą historię i trochę boję się, że mnie to tak wybije trochę z takiego pozytywnego vibe'u, bo ja się tak staram nastawić też pozytywnie. Zresztą bardzo dużo też jakby w głowie pracuję nad tym, żeby nie nastawiać się źle, żeby się nie martwić na zapas i tak dalej. Nie wiem, czemu tak jest, słuchajcie, bo nawet na stronie tego szpitala, w którym rodzę, jest napisane, że cięcie cesarskie jest tego samego, znaczy przyjeżdża się po prostu tego samego dnia, co jest wykonywana operacja, więc no nie wiem, ale mnie poprosili, żebym przyjechała wcześniej, więc no przyjadę wcześniej. Jest to jedna noc dłużej bez Nikosia, no ale mm, no ale już dobra, nie będę, <laughs> nie będę narzekać, już nie będę tego rozkminiać. Dam radę, po prostu już też bardzo chciałabym być rozpakowana, bo mała <laughs> daje do wiwatu, bardzo kopie, bardzo, już ją czuję tutaj na samym dole i jak kopnie mnie czasami tutaj w żebro, bo ona sobie upodobała tę część e, mojego ciała, <laughs> to jest naprawdę hardcore, to jest hardcore, słuchajcie. Nikoś mnie tak nie walił. Nikoś już pod koniec ciąży to on po prostu sobie spał, grzecznie tam się trochę poruszał, natomiast tutaj ta moja gwiazda daje do wiwatu nieźle. W nocy raz przebudziłam się po prostu z takim bezdechem, bo mnie zaczęła tutaj kopać po e, żołądku i poczułam nawet na plecach takie kłucie, więc grubo jest, <laughs> grubo. Przepraszam Was za tą czerwoną szmatkę, to było bardzo nieestetyczne i bardzo niewlogowe i w ogóle wstyd mi strasznie, ale nie zauważyłam tego. Udało się dotrwać do terminu. Właśnie wjeżdżamy do szpitala i tam spędzę noc na patologii ciąży, a następnego dnia będę miała wykonane cesarskie cięcie. Stresuję się bardzo i w ogóle to niewiele mogę powiedzieć, bo jestem zestresowana. <laughs> Właśnie czekam na operację, jestem już przebrana i zestresowana, ale jednocześnie śpiąca, bo praktycznie w ogóle nie spałam całą noc. Czekam na Piotrka, aż przyjedzie i, i jeszcze będziemy czekać, bo jest chyba jakieś opóźnienie. Ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. I się już nie mogę doczekać, kiedy zobaczę malutko. O Boże, ile emocji.
Tak mi się marzyła sala komercyjna dwa lata temu, jak rodziłam Nikosia, ale niestety nie było. Ona wygląda tak. Sam fakt, że ja jestem sama w ogóle, to jest po prostu cudowne, albo że mąż może być i spać. Tak to wygląda. Jest po prostu cudownie, że jestem sama i że nie mam żadnej towarzyszki, bo bardzo potrzebuję być sama.
To jest Oliwia. <laughs> Przedstawiam Wam oficjalnie moją córeczkę Oliwię, czyli mamy Nikosia i Oliwię. Bardzo było dużo mm, przebojów z imieniem. Ona chyba do końca sama nie mogła wybrać, <laughs> bo ja wierzę w to, że dziecko wybiera imię i tak podpowiada mamusiom i tatusiom. Ale koniec końców wybraliśmy Oliwię. To jest imię, które chcieliśmy od początku dać naszemu dziecku z Piotrkiem. Jeszcze jak nie mieliśmy w ogóle dzieci, to mówiliśmy właśnie, że będzie z nami Oliwia. Bardzo się cieszę, że jesteśmy obydwie zdrowe. Cesarka była bardzo przyjemnym w sumie doświadczeniem. Nie, nie będę, nie będę wam, wam, wam mydlić oczu. To nie było przyjemne doświadczenie. Porody nie są fajne ogólnie, ale mm, do tej pory nie mogę y, jakby trawić to, jak to jest możliwe, że takie bobo, y, taką dzidzię ma się w brzuchu. Jak to jest możliwe, powiedzcie mi. I się funkcjonuje, chodzi i ona się mieści i jakby... Jak? <laughs> Ja wiem, że ona jest malutka i kruchutka, ale wiecie, jak po prostu się zobaczy, co się miało w brzuchu, to jest takie... Ale jak? W każdym razie jestem teraz w połogu, więc sobie dużo odpoczywam. Już minął, minęły prawie dwa tygodnie od porodu, także już jestem, że tak powiem, na chodzie, rozruszana, już mnie nie boli brzuch tak naprawdę po cesarce, bo no... tak sześć, sześć dób brałam leki przeciwbólowe, już po całym tygodniu to już się czułam w miarę okej. No wiadomo, że cały czas mnie tam trochę ciągnie i tak dalej. Obkurcza się macica, patrzę teraz, czy nie ma syfu z tyłu, ale chyba, chyba nie jest tak źle, nie? Nie, nie jest tak źle, dobra. Kontynuując. Yy, obkurcza mi się strasznie macica, mam takie bardzo silne skurcze i mam je zarówno podczas karmienia piersią, jak i yy, tak w ciągu dnia po prostu, wiecie, tak mi się tak kurczy strasznie. Nie miałam tego przy Nikosiu w pierwszej ciąży, mam to teraz i jest to zupełnie nowe doświadczenie. Z tego, co się dowiadywałam, położne mówiły, że to jest dobry Znak, że oksytocyna działa i po prostu musi tą ob-, macicę obkurczyć, no bo ona jest, ona musi się skurczyć dziesięciokrotnie, w sensie musi, powiększyła się dziesięciokrotnie, teraz musi się zmniejszyć, więc to jest proces bolesny w tej, po tej ciąży. To na Jeśli chodzi o samo cesarskie cięcie, to powiem Wam, że to było zupełnie nowe dla mnie doświadczenie, ponieważ w pierwszej ciąży miałam robione na cito, na szybko, rachu ciachu, szybko w ogóle tutaj ten... Ja nie miałam czasu, żeby się nawet zastanowić, co, je, co, co się dzieje w ogóle. Natomiast tutaj, w tej planowanej, w planowanym cesarskim cięciu, to ja miałam kupę czasu na myślenie, słuchajcie. Przyjechałam właśnie, tak jak mówiłam Wam wcześniej, na patologię ciąży. Spotkałam dwie dziewczyny, które również były szykowane na planowane cesarskie cięcie. Co ciekawe, jeszcze trafiłam na swoje zupełne przeciwieństwo jakby emocjonalno-osobowościowe, bo ja, wiecie, jestem dość spokojną osobą, jakby wiedziałam, na co się pisze, wiedziałam, co mnie czeka, jakby ja sobie to ułożyłam w głowie i byłam, miałam takiego dużo spokoju w sobie. Natomiast trafiłam na tak narwaną dziewczynę, która wzdychała, jęczała, ona jeszcze w nocy, Jezu, Jezu, jak ja się boję, Jezu. Nastraszyła mnie oczywiście. Wprowadziło to taką dysharmonię e, według mnie do mojego samopoczucia, ale e, może się dzięki temu uzupełniłyśmy, bo e, ja może dałam jej trochę spokoju dzięki temu. No w każdym razie, e, w każdym <laughs> razie takie miałam doświadczenie e, w tym temacie. E, no i co? Samo cesarskie cięcie śmieszna sprawa, bo przyjechałam na salę operacyjną, jeszcze długo czekałam w sumie, bo ja miałam planowane na dziewiątą trzydzieści, ale wpadła nieoczekiwana cesarka, więc mi się to wszystko obsunęło i ja już czekałam od tej dziewiątej trzydzieści z Piotrkiem na sali takiej przedoperacyjnej. Tam było łóżko, ja byłam w ogóle strasznie śpiąca, więc ja poszłam spać. Nagle wchodzi położna, ja chyba spałam ze dwie godziny, położna wchodzi i mówi, że no już się szykujemy na cesarkę, tam za dziesięć minut pani wchodzi. Ja w ogóle, wiecie, taka zaspana, nie? Głodna, kawy mi się chciało. Mówię, dobra, już miejmy to ze sobą. W człapie, pod, człap, człap, człap. Idę, siadam, pani coś tam zapisuje, mówi, dobrze, to, to proszę iść już na salę operacyjną. Ja, wiecie, tak siadam na, tej, na tym łóżku operacyjnym i nagle, wiecie, doszło do mnie, co, co, co tu się dzieje, wiecie, rozbudziłam się. I nagle patrzę, tutaj y, dziewczyna idzie, myje ręce, uśmiecha się, macha do mnie w czepeczku, nie? Idzie sobie y, kolejna pani, jakaś, nie wiem, może chirurg, może ktoś, otwiera te wszystkie sprzęty, narzędzia. Tutaj pani pediatra do mnie jeszcze coś z dokumentami mówi, czy tam jakaś zgoda jest, czy coś. I szykuje łóżecz-, łóżeczko dla dziecka. Ja siedzę tak rozkrakiem na konia, jak to pani powiedziała położna, czy tam inna lekarka.
Wiecie, te lampy świecą mi na biało, radyjko sobie gra, jakaś muzyczka leci, wszyscy na chillu, zadowoleni. A ja mówię, kuźwa, nie. Ja wychodzę. Ja rezygnuję. Słabo mi się zrobiło, oblały mnie siódme poty. Mówię, ja pitole, co tu się dzieje? Ja nie powinnam tu być w ogóle teraz. I tak mi się teraz śmiać chce z tego, z tej sytuacji. Nie wiem, dlaczego pacjent jest podczas przygotowań do tego całego cesarskiego cięcia. Ja bym najchętniej tam przyjechała już znieczulona. A wiecie, ja to wszystko widziałam, jak oni to przyszykowywują, jakieś te znieczulenia, to tamto. Mówię, ja pierdzielę. Dobrze, że ja mam jakąś taką małą wadę wzroku i ja może nie widziałam wszystkiego bardzo ostro, bo ja mam minus półtora, minus półtora, więc wiecie, tak troszkę za mgłą widziałam wszystko. No ale powiem Wam, yy, jak ktoś ma taką, taki strach <laughs> przed takimi operacyjnymi sprawami, no to bo, bo, bo może się zrobić delikatnie słabo. Sama, sam przebieg cesarskiego cięcia e, był e, zupełnie innym doświadczeniem niż z Nikosiem, e, ponieważ po pierwsze był mój mąż e, podczas cesarki, był z tyłu za moją głową. Ja miałam też bliżej kotarkę. Potem jakby mi Piotrek powiedział, że kurczę, faktycznie podczas cesarki z Nikosiem ja miałam tą kotarkę troszeczkę niżej, dzięki czemu widziałam głowy chirurgów, widziałam, jak Nikosia podnoszą wysoko, natomiast teraz był Piotrek z tyłu, więc ta kotarka musiała być wyższa i ja nic nie widziałam, ja widziałam tylko zieloną kotarkę, nic więcej. I Piotrek był narratorem sytuacji. I mnie też nie informowano tak, bo podczas tej pierwszej cesarki to było: dzień dobry, pani Magdo, zaczynamy tutaj, ja się nazywam chirurg coś tam, coś tam, e, zaczynamy cięcie cesarskie, o, wyszedł chłopczyk, e, ma tutaj trzy tysiące pięćset kilogramów i taka byłam informowana narracyjnie, natomiast w tej cesarce kompletnie nie. Każdy jakby, oni pracowali, a Piotrek był moim narratorem i ja myślałam, że jeszcze podają mi jakieś znieczulenie czy coś, bo poczułam taki, taki, taki nacisk na żebra. Nie wiedziałam, o co chodzi. Pani do mnie taka, e, nie wiem szczerze mówiąc, kto jest, kto był wokół mnie, no ale jakaś pani mówi do mnie: spokojnie, spokojnie, jeszcze chwilka, jeszcze chwilka, ja tam obserwowałam, jeszcze momencik, jeszcze momencik, bo ja, wiecie, to było takie przyduszanie mnie trochę. E, mówi do mnie, ja wiem, ja wiem, że to boli, momencik. No i nagle Piotrek mówi, o Boże, już jest, o Boże, widzę ją, o Boże, obcinają pępowinę. A ja, wiecie, nic nie widzę. Ja myślałam, że mi jakieś jeszcze znieczulenie. Ja nie wiedziałam, że ja nawet otwarta jestem. I szok, nie? Że to tak szybko, sprawnie, na temat, luzik, no stress, wszyscy wychillowani, radyjko gra.
No, także <laughs> zupełnie inaczej było. Ciekawe doświadczenie to na pewno. Dużo miałam w sobie spokoju. Oczywiście stres też był, no bo wiadomo, że jest stres, ale wszystko było fajnie w sumie. I na poporodowej bardzo cieszyłam się, że mam znieczulenie, przytulałam się do malutkiej. Jeszcze to znieczulenie właśnie trwało i ja się tak delektowałam tym momentem, bo wiedziałam, że potem jak znieczulenie <laughs> zacznie schodzić, to już nie będzie tak kolorowo. Także jak jesteście dziewczyny przed cesarką, jesteście na sali pooperacyjnej i jeszcze nie czujecie od pasa w dół, to cieszcie się. Naprawdę cieszcie się tym momentem, delektujcie, przytulajcie do e, dzidzi, bo <laughs> potem już nie będzie tak kolorowo. No ale wjechały leki przeciwbólowe, po sześciu godzinach miałam pionizację. Też to nie jest takie straszne, jak mówią. Naprawdę dacie sobie radę, to nie ma dramatu. Jakby cesarka jest po to, żeby ratować życie. Ja sobie tak zawsze mówię. Cesarka została wymyślona po to, żeby ratować życie mamy i dziecka. No tak czy nie? Więc to nie może być, nie może być, nie może być tak źle. Wiadomo, to jest poważna operacja, trzeba się oszczędzać, trzeba o siebie dbać bardzo, ale jakby, mm, ale jakby wiecie, nie, nie ma co się stresować na zapas. Mam nadzieję, że y, odpowiedziałam na większość pytań, na które chcielibyście znać odpowiedź. Y, I co? Dziękuję Wam bardzo. Ja idę dalej sobie odpoczywać. Robię zupę dla starszaka i zaraz idę chyba się zdrzemnąć. <laughs> Buziaczki, pa!